Witam serdecznie, drugi odcineczek, pyk. Lecimy po zwycięstwo. Gdzie lecimy? Oto jest pytanie, może tutaj upadlona odkrywka. Dziękujemy kierowcy busa. No i co? Lecimy po zwycięstwo. Albo po przegraną. Życie nie jest... Życie to nie bajka. Life is brutal. Moja jak na razie najbardziej szczęśliwa miejscówka chyba. Albo to nie ona. Sam nie wiem, nie znam jeszcze tej mapy. Się okaże zaraz, jak wylądujemy, ale to chyba ona. Tak, to ona. Widzę, dużo ludzi leci tutaj. Może ogarniemy sobie to jakoś, może nie. Się okaże. Może zginiemy od razu. O, tutaj mamy skrzyneczkę. Cyk, otwieramy od razu. Leczenie D M R tylko. No trudno. Dobre i to. Już się strzelają. Jeden frag. Drugi frag. O. Nie odwracamy się. Kolega się odwrócił. Niepotrzebnie. Co my tutaj mamy? Pamiętajcie, nigdy nie odwracamy się. Wojownik buszu może być. Najgorzej to się odwrócić i dostawać w plecy strzały. Dobra, gdzieś tam się strzelają.
Dawaj hajs, jestem za twoim oknem. Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. O, tam mamy gracza. Może będzie nas widział, może nie widział nas widział. Gdzie mógł uciec? O, jest, dobra, jest, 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 jest. No niemożliwe, ja jako bambik zabiłem gościa. Zabiłem tak jak zabiłem, sam w to nie wierzę, no nie? Jest. Myślałem, że tutaj są lepsi gracze, no nie? Masakra. No, dawaj mi kluczyk, dawaj mi to. Lecimy się postrzelać, no. Może nie jestem jakimś prograczem, ale staram się, staram się grać jak najlepiej. Pyk. Pyk, tylko tryb bez budowania. Chociaż pewnie znajdą się też tacy, którzy lubią budować. O, kurde. Padli do dziury z kamieniołami. O, do wody przejedziemy. Pewnie lipa. A, przejechaliśmy. Dobra, gdzieś tam sobie pojeździmy, poszukamy może ludzi. Może gdzieś jakieś spięcie będzie niepotrzebne. Może przegramy od razu. Co my tutaj mamy? Beczki, siorby. Gdzie jest nasz motocykl? Tutaj. Pyk, jedziemy dalej. Bu, bu, bu. Coś tam widziałem, nie wiem co. Coś widziałem. Zobaczymy, co tutaj jest.
Dawaj hajs. Siemanko wszystkim, wysokim i niskim. Pyk, pyk. Bu, bu. Gdzie jest motocykl, tego już nie wie nikt. Ale dobra, tuning bierzemy. Pyk. Dawaj hajs, jestem pod twoim domem. Dawaj ha. Dobra, jedziemy. O, tam ktoś po lewo się gdzieś strzela daleko albo blisko. Zobaczymy zaraz. Dobra, do strefy uciekamy. Może gdzieś przy strefie się strzelają. Tak. Dziękuję. Może trochę jak bambik zagrałem, ale na trzeciego, ale no co. Nie można być najlepszym we wszystkim. Dla tych hejterów, co mi tak pisali, że jestem na YouTube, że jestem słaby, no to nie wiem, może kiedyś się z nimi spotkam w grze, a może to właśnie ich załatwiłem w tej grze, nie wiem. O, już ktoś do nas strzela? A skąd do nas strzelasz, kolego? Ja ciebie nie widzę. O, tam biegniesz sobie w krzaki. Czy to nie byłeś ty? To nie byłeś ty. No gdzie jesteś, kolego? Nie widzę cię. On gdzieś tutaj był. O, jest. Dał znać. Nasza suczka dała znać. O.
Dziękuję, do widzenia. Pyk. Y, mapa, gdzie jest strefa? Tutaj mamy do strefy. Przydałoby się jakiś samochód wziąć, no nie? Y, znak burzy. A, nie w tą stronę. Dobra. Kurde, człowiek się zakręcił. Nie wiem, czemu cały czas ściskam tamten caps lock, no nie? No trudno, siódemka. No gdzie jest nasz medyk obfitości? Nie ma. Coś, coś się zbugowało albo coś się zepsuło. No bo nie mamy dostępu do internetu. A, bo po prostu trzeba mieć mniej życia, żeby to zadziałało. Siedem fragów. Zobaczymy, jak se poradzę później, no nie? <clears throat> Nie jest źle, nie jest też najlepiej. Mamy motocykl, możemy sobie pojeździć poza blisko granic strefy, tam gdzie się przeważnie ukrywają gracze, no nie? Na pewno ktoś będzie nami zainteresowany i będzie w nas, do nas strzelał, no nie? A wtedy my mu odpowiemy ładnie ogniem. O, już mamy, już mamy pięknego. Przegramy chyba tą bitwę. Kurwa. Boż. A już, już myślałem, że przegram to, no nie? Już było bicie serca. Kurde. A tam?
Dobra, tam ktoś leciał. Jakoś muszę się do góry dostać, no nie? Zobaczymy, są jakieś splesze, są. Dobra. Słaby aim. Czy coś takiego. No ilu dziewięciu graczy, czyli top dziesięć nasze na razie. Jako bambik myślę, że... Myślę, że nie jest źle, no nie? Tam jakieś drony biegają, coś mi tutaj zeskanowało przeciwników chyba. Na plecach nie mam nikogo. Dużo graczy się tutaj gdzieś ukrywa. Gdzie my mamy przeciwnika po drugiej stronie gdzieś. Tutaj chyba boss jest jakiś, tak kiedyś mi się wydawało w Cytadeli. Kurde. Kurde. Kobrę mamy? Mamy. Ale tam to nie dobiegniemy. A dobra, strefa się zamyka, zapomniałem. A, trudno. Raz się żyje, no nie? Złą broń trzymałem w ręku. Tak to pewnie bym go załatwił. O, słabo mu zabrałem życia. Trudno.